Dzień dobry, drodzy rówieśnicy, zapraszam na krótką, poświąteczną gimnastykę. Zaczynamy od rozgrzewki. Stajemy w lekkim rozkroku. Dwa spokojne oddechy. Leciutko nachylamy głowę w jedną stronę, aż poczujemy leciutkie napięcie na szyi. Raz, dwa, trzy. Tak, wyprostowujemy się. Druga strona. Raz, dwa, trzy. Wyprostowujemy się. Oddech. Głowa do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Głowa wyprostowana. Oddech i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stoimy prosto. Powtarzamy jeszcze ten cykl cały, czyli najpierw głowa na jedną stronę. Raz, dwa, trzy. Jesteśmy wyprostowani. Oddech. Druga strona. Raz, dwa, trzy. Oddech. Na dół głowa. Raz, dwa, trzy. Wyprostowani i do tyłu ostatni raz. Raz, dwa, trzy. Rozluźniamy sobie mięśnie szyi, przede wszystkim kark. Tak. A teraz barki do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Krótki oddech i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddech i do przodu jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Krótkie dwa oddechy. Dwa. Teraz dwa. Jeden i drugi. I do tyłu. Barki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Tak. A teraz biodra. Powoli. Górna część ciała jest nieruchoma, a krąży tylko dół. Raz, dwa. I do tyłu, i do przodu, i boczki. Trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. Oddech i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. Oddech i wracamy do pierwszej strony. Kręcimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddech i druga strona. Ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No to się przydałoby na tańce takie ruchy, no ale na razie chyba nie potańczymy, chyba że się zaszczepimy i wtedy nas może puszczą. <laughs> Jesteśmy rozluźnieni, tak. A teraz powtórzmy sobie jeszcze ćwiczenie na wdowi kark, czyli najpierw tak, ręce mocno do góry, tak, jesteśmy wyprostowani i opuszczamy je pod kątem prostym i do tyłu staramy się, tak, głowa lekko uniesiona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy ręce i jeszcze raz pod kątem prostym. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy. Oddech. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Ła. Jesteśmy rozluźnieni, kochani moi. I sobie teraz usiądźmy. Rozciągnęliśmy się wstępnie, możemy ćwiczyć. Siadamy sobie w siadzie skrzyżnym. Mniej więcej w ten sposób, tak. Najpierw dwa spokojne oddechy. Nie spieszymy się nigdzie. Cudownie. Tak. Kładziemy sobie rękę na boczek, tak. Staramy się, aby łokieć też, o ile możliwe, ale na razie bez nic na siłę, powoli, tak. A druga ręka do góry i przechylamy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwila przerwy, oddech i z wydechem próbujemy pogłębić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Odginamy się z powrotem. Siedzimy wyprostowani. Dwa oddechy spokojne. Tak, teraz drugą rękę kładziemy sobie z boczku obok siebie na macie, tak. Jesteśmy wyprostowani, tak. I przechylamy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przerwa i lecimy dalej, o ile to możliwe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Powoli wracamy do pozycji wyprostowanej. Czujemy, jak się mięśnie boczne, nasze żebrowe wyciągają. Korzysta na tym oczywiście również kręgosłup, a na kręgosłup sobie zrobimy jeszcze ćwiczenie. Oczywiście, że tak. Oddech. Wracamy do pierwszej ręki, która ląduje na macie, tak. A my sobie powoli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Oddech i z wydechem raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, chwilę zostajemy. I powoli jesteśmy wyprostowani. Rozluźniamy się. Dwa oddechy. Kładziemy rękę sobie na boczek.
I w drugą stronę lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przerwa. Oddech i z wydechem raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czujemy tutaj to napięcie na mięśniach bocznych kręgosłupowych cudnie. I wyciągamy się z powrotem. Oddech, a nawet drugi. I ostatni raz jedziemy na tą stronę, ręka i jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przerwa. Oddech i z wydechem raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Zauważmy, że po kilku powtórkach mięśnie się poddają i rzeczywiście bardzo łatwo można już potem to ćwiczenie wykonać. A na razie jesteśmy w pozycji wyprostowanej. Dwa oddechy, jeden i drugi i ostatni raz. Ręka na tą stronę leci na matę, a druga do góry i przechylamy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddech i z wydechem raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Wspaniale. Chwileczkę zostajemy w tym maksymalnym dla nas punkcie i wyprostowujemy się. Rozluźniamy mięśnie kręgosłupa. Mamy rozciągnięte jedne boczne żebrowe, drugie, a teraz przykręgosłupowe. Siedzimy sobie wygodnie, tak, w siadzie skrzyżnym i powoli pochylamy się do przodu, tak, powoli bardzo, ale staramy się, aby ten ruch wychodził z bioder, nie zgarbimy się, tak? Uwaga, jesteśmy wyprostowani i jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przerwa i jedziemy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Możemy się podeprzeć, tak, jak nam będzie wygodniej i możemy jeszcze pogłębić, o ile jest to możliwe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Podnosimy się. Rozluźniamy. Zmieniamy sobie położenie nóg. Ta, która była na zewnątrz, jest teraz wewnątrz. Tak? Musimy być elastyczni, ale i symetryczni. <laughs> Siedzimy prosto. Tak? I pochylamy się powoli, ale kręgosłup prosty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przerwa. Oddech i jedziemy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przerwa. Wyciągamy nasze ręce i dobijamy ile możliwe. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Ile zostajemy?
I wyprostowujemy się. Rozluźniamy. A teraz przechodzimy do leżenia na przodzie, tak? Jesteśmy w pozycji sfinksa. Tak. Podnosimy lekko głowę. Rozciągamy całe ciało. I pochylamy chwileczkę, tak? A ręce kładziemy sobie na boczko, ale staramy się, żeby palce nie wychodziły poza obrys naszych barków. I leciutko, nie wyprostowujemy się, leciutko tylko się wyciągamy. Raz, dwa, trzy. Zostajemy. Raz, dwa, trzy. Opadamy. Chwila przerwy, tak. I powoli. Nie wyprostowujemy rąk, tylko trochę. Raz, dwa, trzy. I opadamy. Raz, dwa, trzy. Rozluźniamy się. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy. Zostajemy i raz, dwa, trzy. Bardzo dobrze. Przechodzimy do stania na deska, tak? Czyli całe ciało jest wyprostowane w jednej linii. I chwileczkę zostajemy w tej pozycji, nie zapadamy się na barkach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak. Opadamy na kolana. I teraz sobie wykonamy tak zwane damskie pompki. <laughs> Normalnie pompki to panowie, że tak powiem, ale my tego nie damy rady. I w ogóle nie mamy takich ambicji. Absolutnie nie mamy, nie mamy. Uwaga. I jesteśmy na kolanach i leciutko się pochylamy, tak? Wzmacniamy sobie w ten sposób mięśnie wspomagające biust. Raz, dwa, trzy, do pięciu, cztery, pięć. Jesteśmy na czworakach, leciutko sobie rozluźniamy biodra w jedną stronę i w drugą. I jeszcze raz. I jeszcze raz damskie pompki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przechodzimy do pozycji na czworakach, rozluźniamy się w jedną stronę i w drugą. I ostatnie pompki. Nie lubimy pompek. Ja też nie lubię. Zawsze dziewczyny mają przeważnie słabe ręce i tutaj <laughs> jest trudne to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, i rozluźniamy się. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa, Trzy. Ale musimy sobie wzmocnić tutaj barki i mięśnie wspomagają, mięśnie piersiowe absolutnie, no trudno, nie ma, zmiłuj się. <laughs> Kładziemy się, kochani, teraz na matę. Tak. Ręce kładziemy sobie obok twarzy i lekko się podnosimy. Dbamy w ten sposób o mięśnie kręgosłupa. Raz, leciutko. Dwa, trzy. Kładziemy się. Oddech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Kładziemy się. Oddech. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy. I kładziemy się. Ręce sobie pod głowę, pod czoło. Rozluźniamy się. Wyciągamy raz jedną nogę, raz drugą, w kolanie zginamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddech. Teraz obydwie ręce umieszczamy z tyłu, za sobą. Splatamy, będzie nam łatwiej. I podnosimy się leciutko. Raz, dwa, trzy. Zostajemy, opadamy. Oddech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Opadamy. Oddech. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy. Opadamy. I oddech. Ręce kładziemy obok barków. Jesteśmy w pozycji na czworaka. Sprawdzamy tylko, czy mamy nadgarstki, mamy mniej więcej pod barkami, a czy kolana są pod biodrami. Chwileczkę oddychamy, tak. I teraz rozciągamy się, tak. Jedna ręka i przeciwległa noga, tak. Nie podnosimy ręki ani nogi za wysoko. Staramy się po prostu całej skoncentrować, żeby jak najmocniej się rozciągnąć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ręka opada. Dwa spokojne oddechy. Teraz druga para. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opadamy. O, lekkie krążenie bioder w jedną stronę rozluźniające i w drugą. Oddech, wracamy do pierwszej pary ręki i nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opada ręka i noga. Dwa spokojne oddechy. I ostatnia noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Oddech i ostatni raz ta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przerwa i druga. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Rozluźniamy się. Wracamy do naszej deski. Jesteśmy w desce. Chwilę oddychamy. I teraz raz jedna noga, raz druga, tak? W boczek, uwaga. Raz. Taki prawie taniec. Dwa. Hop. Przerwa. Hop. Hop. Przerwa. Hop. Hop. Przerwa. Hop. Hop. Przerwa. Na kolana. Do pozycji dziecka, czyli palce nóg sprawdzamy, czy mają kontakt, a my wyciągamy się, ręce z tyłu, wnętrzem dłoni do góry, rozluźniamy się, ręce staramy się mieć jak najbardziej do tyłu, oddychamy, wyciągamy sobie ręce do przodu, a teraz się połóżmy na plecach, tak, hop. I porozciągamy się, ale najpierw przytulamy kolana nasze do siebie, masujemy leciutko kręgosłup w jedną stronę. Raz, dwa, trzy, pięć razy, cztery, pięć, oddech i w drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozciągamy się w jedną stronę. I mocno, mocno. Oddech. Wyciągamy nogi pionowo do góry, tak. Ręce zostają nam z tyłu, a my sobie krążymy naszymi stopami dookoła siebie, tak? 5 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Chwila relaksu, dwa oddechy. Wracamy do pozycji, ale teraz stopy nie są wyprostowane, tylko są zgięte. Będą inne mięśnie po prostu ćwiczyły. I znowu sobie krążymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwila relaksu.
Dwa oddechy. Wracamy znowu do ćwiczenia, stopy wyprostowane i krążymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddech, stopy zgięte i znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddech, rozluźniamy stopy. I ostatni raz. Do pozycji wracamy, stopy są wyprostowane. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddech. Stopy zgięte i raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Opadamy na dół. Rozluźniamy się. I kładziemy się na płask, tak, nogi wyprostowane, głowa lekko uniesiona. Teraz ćwiczenie na mięśnie brzucha, hops, i trzepiemy sobie leciutko matę, tak? 5 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przerwa, oddech. A teraz 10 razy, uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jesteśmy wyprostowani. Oddech. I ostatni raz. 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i 10. Rozluźniamy się. Ręce do tyłu. Raz jedna, raz druga, noga tak samo. Jedna do przodu, druga. Wyciągamy cały kręgosłup. Dwa oddechy. Kładziemy ręce wzdłuż tułowia. Przekręcamy się leciuteńko na boczek. Podpierając się jedną ręką, siadamy i przechodzimy do siadu skrzyżnego. Dwa oddechy. Patrzymy na otaczający nas świat. Jest ładnie, chociaż pochmurno, <laughs> ale nie szkodzi. Podobno za tydzień ma być ładna pogoda i tą myślą powinniśmy, że tak powiem, żyć. <laughs> Oddychamy i teraz ostatni raz ręce mocno do góry, nabieramy powietrza i z wydechem opuszczamy ręce na dół, umieszczamy je sobie na sercu albo na splocie słonecznym. I do jutra. Do widzenia.